Pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie. Znajdujemy się przed konsulatem Rzeczpospolitej Polskiej w Chicago. Chcemy teraz w takim momencie historycznym pobłogosławić, poświęcić szopkę bożonarodzeniową, którą z pewnością będzie odwiedzać wiele, wiele, wiele ludzi. Jest to też moment taki ważny dla nas, Franciszkanów, bo obchodzimy osiemset lat, kiedy po raz pierwszy na świecie zaistniała właśnie szopka bożonarodzeniowa. Święty Ojciec Franciszek właśnie w Greccio osiemset lat temu po raz pierwszy y, urządził szopkę bożonarodzeniową, aby jeszcze bardziej uczcić moment przyjścia Pana Boga tutaj na ziemię. Stąd też y, taka informacja dla wszystkich, że do drugiego lutego wszyscy, którzy odwiedzą Kościół Franciszkański i pomodlą się przy szopce bożonarodzeniową, narodzeniowej, mogą zyskać odpust zupełny, spełniając określone warunki. Także zachęcamy, tutaj w okolicy są przynajmniej trzy miejsca, gdzie są Franciszkanie. Także do drugiego lutego można odwiedzić właśnie Kościół Franciszkański, szopkę, pomodlić się, aby taki odpust uzyskać. Teraz w obecności pana konsula, pani konsul, pobłogosławimy, poświęcimy szopkę Bożo-, Bożonarodzeniową. Pomódlmy się. Wszechmogący Boże, pobłogosław ten żłóbek, któryśmy sporządzili ku czci nowego narodzenia w ciele Twego jednorodzonego Syna, tak żeby wszyscy, którzy nabożnie rozmyślają tajemnicę Jego wcielenia, byli napełnieni światłem Jego chwały, który żyjesz i królujesz w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pozdrawiamy serdecznie, pokój i dobro.
Czujemy się jako wraz z panią konsul gospodarze tego budynku, że akurat przed Konsulatem Generalnym Rzeczypospolitej w Chicago może się odbyć oficjalna ceremonia pobłogosławienia szopki. I dzieje się to w osiemsetlecie szopki żywej świętego Franciszka. Sytuacja i chwila niezwykła. Przed szopką tą, szopką góralską, Bo szopkę przywieźli, zamontowali nam górale, przedstawiciele, przedstawiciele Związku Podhalan w Ameryce Północnej. Zatrzymują się samochody, zatrzymują się przechodnie, zatrzymują się klienci, którzy odwiedzają konsulat i goście, którzy odwiedzają konsula, konsula generalnego, także inni konsulowie generalni i podziwiają i fotografują się przed tą szopką. Mam szczerą nadzieję, że po błogosławieństwie szopka będzie miała jeszcze większą moc i w czasie tych zbliżających się świąt Bożego Narodzenia uczyni bardzo dużo dobra dla odwiedzających ją przechodniów.
Franciszkanie, bardzo dziękujemy za to szczególne zaproszenie. Jest nam bardzo miło, że mogliśmy właśnie uczestniczyć w tej uroczystości poświęcenia szopki. Pozdrowienia od naszych przełożonych i od wszystkich braci z całej prowincji.
Pozdrawiamy wszystkich Polaków i życzymy zdrowych, spokojnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia.